Bo nie jestem przygotowana. O! Witam, tak?
Zaczynamy.
Witam serdecznie w nowo otwartym sklepie numer 8, Wizan. Serdecznie zapraszam wszystkich klientów. Jest to sklep, można powiedzieć, taki delikatesowy. Mamy tutaj do wyboru cały zestaw alkoholu, piękna półeczka, wina przeróżne, tak.
A na święta wina, tak. A tu widzę takie ciasta, że aż ślinka cieknie, nie?
I oprócz tego tak, pyszne ciasta z naszej piekarni, z Zatora, tak, tak, to jest Zatora.
Macie dwie piekarnie, prawda? A to jest Zatora.
No oprócz tego mamy jeszcze takie,
Rzeczywiście te cukierki są w takiej cenie promocyjnej, bo...
tak, mamy dobre promocje na cukiereczki, na pomadki, malagi, kasztanki, tiki-taki.
Trzeba sprzedawać poniżej ceny zagranicznej, tylko
I oczywiście codziennie świeży chleb i bułeczki.
To znaczy codziennie mamy świeże bułeczki, a chleb już mamy z dnia
No.
Chleb wczorajszy.
wczorajszego i w bardzo dobrej cenie, bo po złotóweczce za kilogram.
Mhm. Oczywiście rozmawiamy o godzinie 9 rano, dlatego chleb upieczony wczoraj.
Tak.
To wesołych świąt jeszcze dla...
I jeszcze życzę wszystkim klientom wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Wszystkiego najlepszego.
Dzięki.
I żeby dzisiaj Mikołaj do nich przyszedł.
No właśnie, żeby przyszedł Mikołaj do wszystkich, żeby wszyscy